Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Tym razem wybierzecie się ze mną do, jak widać, Łodzi Fabrycznej. To jest mój sprzęt, którym przyjechałem właśnie. Niestety nie mój prywatny. No i cóż, zaczynamy. No i jestem na miejscu. Pokój mam wersja deluxe. Za cenę normalnego, bo panu, który mi wynajmuje, już można powiedzieć mój znajomy, bo w tamtym roku też byłem u niego, powiedział, że akurat gość mu nie przedłużył, więc będę sobie w nim mieszkał. Łazienka też jest naprawdę duża, może to film nie odzwierciedla. No i najważniejsze, do Piotrkowskiej mam jakieś 10-15 minut piechotką. Ruszam, bo trzeba ruszać w końcu coś zwiedzić. No i ruszyłem. Będę szedł w stronę Piotrkowskiej, tam gdzie pokazuję teraz obiektywem. Tam praktycznie widać już dworzec PKP, także mam rzut beretem do dworca PKP. Tu jest moja kwatera, wejście do mojej kwatery. A idę mniej więcej w tamtym kierunku, w stronę Piotrkowskiej. Jestem na Piotrkowskiej. Właśnie byłem w biurze informacji turystycznej i upewniłem się, że jest to najdłuższa ulica handlowa w Europie, nawet nie w Polsce. Natomiast jeszcze jest taka ciekawostka, że ma najdłuższy deptak w Polsce, bodajże 2 i coś kilometra. Idę dalej, bo tu mi pan pokazał parę punktów, może mi się uda parę tych punktów, że tak powiem, sfilmować. Stąd przyszedłem i zobaczcie, co tutaj jest fajnego. Są takie jakby malowidła na budynkach. O, tu mnie właśnie też pokierował pan z informacji turystycznej. Zobaczcie, jakie fajne. Świetnie to wygląda, bardzo ładnie. Nie pamiętam, jaki to jest rodzaj malarstwa, bo mi tu pan mówił, ale szczerze mówiąc nie pamiętam. Ale bardzo fajnie to wygląda. Od razu budynki są odmienione. Tu macie łódzką Aleję Gwiazd. Są mnóstwo różnych aktorów. Zobaczcie, taka długa jest. Z jednej strony, w jedną stronę, w drugą stronę tak wygląda. Dobrze, coś widać mniej więcej. W każdym bądź razie tak wygląda Aleja Gwiazd w Łodzi. Tutaj jednego akurat aktorkę pokazuję. Jest mnóstwo różnych. Jesteśmy właśnie przy pomniku słynnego misia Uszatka. Może niektórzy go pamiętają, może nie. Ja pamiętam. Taka też ciekawostka Łodzi. Idę dalej. Tu jest taki budynek. Widzicie, tutaj niby ludzie wyglądają przez okno. I tu są wszyscy, którzy byli bardziej zasłużeni dla Łodzi. Także jest ich troszkę.
I idę na razie do kościoła na 18, do kościoła pod wezwaniem Ducha Świętego, który na pewno, jeśli ktoś ogląda komisarza Aleksa, na pewno nieraz go widzieliście. Także na pewno również go sfilmuję. O, tutaj właśnie widzicie kościół pod wezwaniem Świętego Ducha, z którego przed chwilką wyszedłem. Byłem na mszy niedzielnej w sobotę na 18. Ale głównie chodzi mi o to, że właśnie w komisarzu Aleksie, jeżeli ktoś ogląda, to właśnie ten kościół widać i ten plac tutaj. Tylko że ten plac w tej chwili jest w remoncie, więc właściwie w tej chwili nic nie widać. Ale generalnie ten kościół widać na filmie. A tak wygląda Piotrkowska, jak już jest, że tak powiem, ciemno po nocy de facto. Takiej, że tak powiem, umownej nie ma jeszcze, bo jest 19 godzina, także jeszcze nie jest de facto noc, ale chciałem pokazać, jak wygląda fajnie Piotrkowska. Jak jest fajnie oświetlona, jak już jest ciemno. Postanowiłem jeszcze zrobić tak na szybko ten kościół, który wczoraj zrobiłem pod wezwaniem Świętego Ducha, żebyście zobaczyli, jak on wygląda w dzień. Fajnie wygląda niż w nocy robiłem. A tam dalej jest Plac Wolności, który jest rozkopany. De facto dzisiaj idę na razie w stronę Manufaktury Łódzkiej oraz zaraz będę filmował też Pałac Poznański. Jesteśmy właśnie przy łódzkiej manufakturze. Widać. Jest to taki kompleks kulturalno-handlowo-usługowy, przerobiony z fabryki po prostu. Wydaje mi się, że chyba z fabryki szwalniczej, bo Łódź słynęła z szycia. Idę do środka, tam kawałeczek przejdę, jak będzie coś ciekawego, to jeszcze. A teraz będziemy wchodzić w Aleję Róż. Zaraz zobaczycie, jak tam fajnie jest. Taka bardzo krótka, mała alejka. Tylko że zobaczcie, z czego jest zrobiona. Z takich luster jakby. Zobaczcie. Bardzo fajnie to wygląda. Przejdziemy się tu alejką kawałeczek.
O, zobaczcie, tak z bliska troszeczkę wezmę, żeby widać było, że to są lustra. Tu mnie trochę widać. Że fajnie, bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. Się nazywa Aleja Róż. Przy samej Piotrkowskiej jest, jakby ktoś chciał sobie tam podskoczyć i zobaczyć aleję. Nie wiem, czy pamiętacie taki film King Size z Katarzyną Figurą. Jak powiem, to pewnie już większość pamięta. Tu jest właśnie ta biblioteka, gdzie był ten cały rzekomo King Size. Także mówię, podejdę do niej, zrobię, sfilmuję. Tak to wygląda teraz. Jestem przy dworcu Centrum. Jest to taki dworzec tramwajowy, wizytówka Łodzi. Wydaje mi się, że też w komisarzu Aleksie go pokazują, ale nie jestem pewien. Tak, chciałem go sfilmować, już to jest jeden z punktów. Coś strasznie gdzieś muzyka głośno gra. To sobie tu stanę od razu. O, zobaczcie, tak wygląda taki zadaszony dworzec, ale nawet dosyć fajnie wygląda, powiem szczerze. I następne miejsce, które chciałem wam pokazać. Nie jestem jakimś specjalnym fanem murali, ale że jest to największy mural w Polsce, to chętnie go pokażę. Także jeżeli chcecie zobaczyć największy mural w Polsce, zapraszam do Łodzi. Jest on na Piotrkowskiej, znajduje się na takim, że tak powiem, dużym wieżowcu.